Cześć, witam Cię w kolejnym filmie i w tym filmie pokażę Ci kolejną nową roślinę i sobie ją przesadzę. Tylko dzisiaj tak szybko, trochę to wytnę, więc pokażę Wam. Jest to karłatka Chamaerops humilis, zwykła, nie wulkano. Taka dosyć fajna. Kupiona za stówkę. Pieniek taki. Może od boku. O. Taki pieniek. On ma no z piętnaście centymetrów może mieć. Ma odrosty ładne. Jeden. Tutaj jest y, uschnięty odrost. Jak widzicie. Tu też uschły. Us, u, uschnięty, uschły. Jakoś tak. Kolejny odrost. Ten tutaj już taki ładniejszy też. Odrościk. Obok. Ma już nawet ten odrościk fajne liście. liście. No i co? Tutaj kolejny uschnięty odrost, ale ja mi zależało na dwóch odrostach. I zależy nadal. Chyba że trzech, jeszcze nie wiem. No i dobra, pokażę Wam. Jak przesadzam, no. Kupiona ta palma została w Leroy Merlin, Leroy Merlin, Merlin czy jakoś tak. Ma bardzo ładne liście. Jest prosto z Włoch. Tutaj jest paszport na dole z Włoch. Nawet jest skreślona jakaś cena. Ale to nie, to w złotówkach nawet, ale to nie ta cena. No, także dobra. Plakietka jakaś dostałem razem z nią. Taka. I wszystko z tyłu po, e, po tym, po włosku. Więc raczej sobie nie poczytam. Chyba że z tłumaczem. <laughs> No i dobra, wyjmiemy z doniczki. Pokażę Wam, jak wygląda bryła korzeniowa. Wyjmowałem w sklepie. O. Doniczka obok. No, także korzonki super, naprawdę super. Piękne. Wszędzie naokoło. Patrzcie, jaki grubas. No, także bryła korzeniowa wygląda tak. O, jeszcze Wam tak pokażę. Tak to wygląda. Palemka w całej okazałości. Ma ona, może mieć koło metra. Razem z ziemią i doniczką. A sama palma z pół metra. Nie, więcej. Doniczka ma ze trzydzieści centymetrów wysokości. No dobra, także przesadzamy. Tego Wam nie będę jakoś tam szczegółowo pokazywał. Dam jej obornika, mam tutaj obok mieszankę ziemi, tak jak zawsze. Obornik granulowany dodaję i przesadzam do takiego wiaderka przerobionego z dziurkami, fajnego już, no. Także wrócę, jak przesadzę. No. Dobra, także palma przesadzona. Odczepię sobie Was ze statywu, pokażę Wam jeszcze tutaj tą doniczkę. O, W sklepie ta cena była zamazana. Tu jest osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Tylko tutaj jest z lewej strony znaczek euro, a z prawej złotych, więc w sumie nie wiadomo, jaka to była cena. No ale macie dokładnie paszport. No i tyle tak naprawdę. Doniczka w sumie taka mała bardzo. No dobra, wywalamy tam. Potem się ogarnie. No i co? Palma przesadzona do większej doniczki. Już waży tak ze dwa razy więcej. <laughs> No, także podleję ją sobie jeszcze deszczówką. A deszczówki sobie ostatnie, z ostatniego deszczu tu zebrałem trochę. Ło. Niedużo. Doleję jeszcze wody kranowy odstanej. A jakiś liść wpadł. Ale jeszcze obornik najpierw granulowany. No ja daję na wierzch, nie bawię się z mieszaniem z ziemią, bo to praktycznie nic się nie zmienia. Ja po prostu biorę garstkę, wysypuję naokoło rośliny i to się rozpuszcza. Kilka podlewań i tak naprawdę już nie ma śladu po oborniku. No, także podleję. Niech to sobie ładnie wsiąknie. Trochę po pniu poleję, bo tam ziemia mi... Oczywiście jak to przy przesadzaniu. Dobra. Potem doleję jeszcze kranówy zaraz już po odcinku. No, także palma wygląda tak. Ma dosyć sztywne liście w porównaniu do trachykarpusa oczywiście. Trachykarpus jest, o, możecie go sobie złapać, a skarłatka jest kurczę taka sztywna mocno. No, powiem wam, że bez, bez porównania wygląda to z palmą, którą otrzymałem od Karli. Miałem nadzieję, że dostanę właśnie za te pieniądze coś takiego, jak teraz kupiłem. A nie takie coś, bo teraz nie wiem, w grunt tego nie chcę raczej dawać. No bo to ma, kurde, na wierzchu korzenie i tu jest dziura po prostu. I nie wiem, tutaj odrost jest tak długi, że trytytkami, czy tam paryżami, jak wy to tam sobie nazywacie, zaczepiłem. Chciała kwitnąć, no ale oczywiście co, padło to. Nie wiem, czy ta palma rośnie, chyba stoi, powiem wam. Odrost na pewno rośnie ten. Ale tutaj palma stoi, z tego co widzę. Co się zmieniło? Patrzcie, jak ładnie. No i tyle. O, tutaj mam fajną roślinkę, ładnie rośnie. No i dobra. Liść laurowy w ogóle tam wstawiłem. Patrzcie. Stoi. No i dobra. Tak naprawdę to byłoby na tyle. W następnym filmie przesadzanie oleandra i tego brugmansji. Bo już mam doniczki, więc w następnym filmie to będzie. Ten taki krótki, zwięzły. No. Także dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć.